Siedzę na fotelu do późna, już pierwsza, a ja dalej na polski uczę się wiersza. Uczę się, uczę i nic nie zapamiętuję, więc taktykę jak nie pójść do szkoły już knuję. Prycham, kaszlę, udaję, że mam chrypę. Wmawiam mojej mamie, że załapałem grypę. Z moją mamą zawsze jest tak samo. Ze zdenerwowania rażę prądem jak dynamo. Na lekcji błagalne modły do nieba unoszę, żeby mnie pierwszego nie pytano, Boga mego proszę. Gdy mnie pani wybiera i zakłada okulary, zaczynam się zastanawiać nad zmianą mojej wiary. Pokaż swój talent własny, unikalny, bo nie wiadomo, czy się nie przyda. Niosę w twą stronę okrzyk błagalny, zrób to z krwią zimną jak Antarktyda. Niestety zawsze mnie zły los spotyka. Jedyne, co mi pozostało w życiu, to muzyka. Gram na instrumentach, śpiewam, rapuję, umiejętnie swoje talenty wykorzystuję. Też ci tak radzę spróbować, mordeczko, bo nie wiadomo, czy będziesz dobrze wykształcony. Wszystkim, co może ci uratować skórę, będzie twój świetny talent wrodzony. Pokaż swój talent własny, unikalny, bo nie wiadomo, czy się nie przyda. Niosę w twą stronę okrzyk błagalny, zrób to z krwią zimną jak Antarktyda.